Witam, widzowie. Doczekaliśmy się The Foresta dwójki. Eee, oczywiście na, na tym, na live'ie mogliście zauważyć, że zaczęliśmy sobie grać z ekipą na multiplayer, ale postanowiłem, że e, zagramy sobie również e, tryb jednoosobowy. E, po prostu może, może akurat e, znajdziemy coś, e, co możemy później wykorzystać e, w gierce ze, ze znajomymi. No i teraz to jest najważniejszy aspekt, <laughs> jeśli chodzi o wybór trybu jednoosobowego. No weźmiemy sobie normalny chyba. Czym się różni normalny i spokojny? Spokojny chyba... Chwila, niestandardowy. Dobra, weźmiemy normalny. Weźmiemy normalny. Zobaczymy, e, czy będzie... Czy będą te moby rzeczywiście normalne. No jak będzie cutscenka czy coś, to mm, po prostu wyciszę mikrofon i będziemy sobie oglądać, tak? Mimo tego, że na multiplayer już coś, coś widzieliśmy, ale chcę, żeby ta, ta seria była od początku do końca. Może nam się uda nawet, e, nawet to skończyć. No ale zobaczymy. Na razie jedziemy sobie z trybem jednoosobowy. Jak coś, to zapraszam was również na, na live'y. Staram się tak pod wieczór odpalać. Zawsze możecie wbić. Nawet możecie z nami pograć, bo lobby jest ośmioosobowe. Także nie widzę żadnego problemu. Już na-, naprawdę dużo rzeczy zdobyliśmy. E, a dzisiaj, mm, dzisiaj też mamy coś sobie odnaleźć. Wczoraj znaleźliśmy piłę, latarkę. Dobra, słuchamy. No to naprawdę robi wrażenie te, te góry. Myślę, że na pewno z ekipą mm, już zdobyliśmy kurtkę zimową, także będziemy starali się wejść tam na górę. No i tutaj mamy tych właśnie zaginionych mm, powiedzmy pasażerów. No i dobra. Mamy Kevina. Był on z, właśnie z trailera. To wyłączamy, lądujemy i bierzemy się.
No i co? Wisimy na drzewie. <clears throat> Trzeba było się jakoś zaraz wydostać z tych tarapatów. Oj, kolego. No dobrze, spadniesz. No niestety, wziął i spadł. Będę starał się, żeby odcinki tak były w miarę do pół godzinki maksymalnie, żeby też was e, jakby nie zanudzić. No zobaczymy, no. Jeśli wam będą się podobać odcinki e, i będziecie chcieli więcej, bądź, bądź właśnie częściej, e, po prostu dajcie mi znać, dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, jakiej długości odcinki ewentualnie chcielibyście e, oglądać. Przez chwilę myślałem, że jakieś drzewo nam spadnie na łeb, no ale nic się takiego nie stało. Dobra, mamy paczuszkę. Weźmiemy sobie, otworzymy tą paczuszkę od razu. A, dla nowych w sumie, jak zaczynacie grać, yy, bardzo nie jest takie intuicyjne otwieranie tego, yy, tego plecaczka. Także jak sobie szybko yy, wciśniecie przycisk I, no to wtedy fajnie wam się to otworzy. Natomiast jak przytrzymacie I, to wam, o, pojawi się po prostu plecaczek. Także taki, taki, e, taki fajny tip. Też ciężko było to ogarnąć e, na samym początku. No i też się troszeczkę denerwowaliśmy z tego powodu. No ale dobra, no co, lutujemy sobie wszystko. Zaraz tutaj e, Kevina ogarniemy, może teraz go weźmiemy w sumie. Generalnie to jest e, członek załogi, który tutaj z nami się rozbił. No ale niestety przez, e, nie wiem, przez te wybuchy, to uderzenie, jak widzicie, e, stracił tutaj, mm, stracił tutaj słuch, tak?
No i jest on dosyć teraz taki, no wiadomo, no stracił, stracił ten zmysł e, słuchu, no ale możemy mu, mm, możemy mu jakby dawać zadania właśnie poprzez taki, taki fajny notatniczek. No i na przykład weźmiemy sobie, żeby podążał za nami. Piszemy mu po prostu podążaj za mną, pokazujemy mu, no i on wtedy będzie, będzie za nami chodził i będzie też wykonywał, wykonywał różne taski, jak mu e, zlecimy. No i co, lutujemy sobie tutaj wszystko. <clears throat> Ogólnie na samym początku, e, jak zaczęliśmy e, grać e, w The Forest, e, no to było takie wow, nie? Generalnie bardzo, bardzo ładnie wygląda ta gra. Mm, kawał naprawdę duży, no generalnie kawał dobrej roboty zrobili twórcy. Generalnie yy, jest na co popatrzeć, tak? A ogólnie sam system w ogóle budowy możecie sobie zobaczyć. Mam tutaj teraz taką książkę survivalową. Yy, no i możemy sobie również zmieniać tryby jej, tak? Czyli możemy sobie yy, tutaj mam schronienia, meble i tak dalej. Jeszcze jakby wszystkich tych e, <laughs> zakładek nie udało nam się jakby e, tak w stu procentach rozszyfrować, ale, ale staramy się e, w miarę to ogarnąć. Natomiast e, już nie jest tak intuicyjne na przykład budowanie na przykład powiedzmy e, ogniska, jak to było w jedynce. No bo zapewne pamiętacie, że ognisko budowało się z książeczki. Natomiast teraz otwieramy sobie ekwipunek, bierzemy patyk. No i co? No i tutaj na przykład dajemy sobie o na ziemię takie dwa patyczki, podpalamy. No i mamy ognisko. Mamy swoje pierwsze ognisko. Kevin zapewne się będzie ogrzewał przy nim. No i widzicie. Dobra, z rzeczy ważnych. Ja na samym początku ogólnie tej, tej serii chciałbym sobie jak najwięcej polutować. Oczywiście w międzyczasie później będziemy sobie budować jakiś domek. Natomiast jak już teraz możecie zauważyć, widzimy wiewiórki. Króliki wiadomo by, były, ale wiewiórek nie było. Dlatego jest to miłe zaskoczenie. No i tu co? Mamy rybki. A właśnie. On również może wy-, wykonywać różne taski, jak już wcześniej wspomniałem, dla nas. Na przykład jak e, zaczniemy budować domek, e, no i stworzymy wiadomo ten plan i to, i to wszystko. Możemy mu zlecić po prostu, żeby dokończył nam tą konstrukcję. Jest to bardzo fajne, ponieważ w międzyczasie możemy się zająć po prostu innymi sprawami. Natomiast musicie mieć na uwadze, że ten nasz Kevin nie jest nieśmiertelny, także musimy dbać o niego i ewentualnie jak kanibale nas atakują, no to musimy po prostu również dbać o, o jego zdrowie, tak? Ponieważ jak on zginie, to już zginie na dobre. Także musimy też dbać o niego. No dobra. Przejdziemy sobie tutaj. O, to mamy skrzyneczki. Oczywiście lutujemy sobie wszystko. Rozejrzymy się po, po okolicy i będziemy starali się może znaleźć sobie jakieś miejsce do na bazę, tak? Co mogę wam doradzić? Co już w sumie odkryliśmy z ekipą również. Starajcie się budować w miarę w swojej wioski blisko właśnie takich źródełek, gdzie możecie właśnie napić się, tak? Bo tutaj akurat, wiadomo, są początki gry i wydaje mi się, że wszystkie te wartości życiowe typu, nie wiem, napojenie, głód i tak dalej, spadają dosyć, dosyć szybko. Dlatego fajnie by było, jakby mm, było jakieś takie miejsce, gdzie macie po prostu dostęp do tego, tak? No i co, tutaj lutujemy sobie, jak widzicie, pełno jest tego. Yy, jak widzicie, duże kamyczki widać je od razu, tak? Ale na przykład malutkie kamyczki, one czasami po prostu... Yy, o, widzicie, one są tak ukryte, że musicie po prostu spamować E sobie ten pod nogami, tak? No i zobaczcie, jak to wygląda. No świetnie to wygląda, naprawdę. Pięknie to jest. No i tak się zastanawiam właśnie. Sobie tutaj jeszcze przejdziemy. Mamy kicaja. Może spróbujemy zrobić włócznię. Włócznię się robi dwa patyki, taśma i nożyk. No i mamy naszą pierwszą włócznię. Spróbujemy, spróbujemy tu upolować go. Jak widzicie, mechanika gry na razie yy, pozwala zwierzątkom przechodzić przez yy, kamienie i tak dalej. Ale może w kolejnych, w kolejnych patchach ona to naprawię. Yy, gdzie jest Kevin? To jest ważna sprawa. Bo Kevin Kevin jest potrzebny nam, natomiast gdzieś nam znikł. Pod M mamy G P S. A, i widzimy, że Kevin jest tam. No widzicie, tutaj sobie jeszcze macha. Kevin sobie przeszedł górą po prostu, bo chyba nie potrafi skakać. No cóż. No dobra. <clears throat> Wiecie co? Tutaj jeszcze... O, mamy Kevina naszego. Tutaj e, jeszcze jak graliśmy z ekipką sobie, to widziałem, że Był właśnie paralizator. Na takim jakby stosie, e, stosie e, takich e, czaszek. Fajnie by było go mieć. Tak na wszelki wypadek. Ogólnie gra jest, e, nie chcę powiedzieć w miarę dobrze zoptymalizowana, bo czasami jak się wchodzi do gry, e, to są lagi. Ale myślę, że na nagraniu nie będzie tego aż tak widać. O, tutaj jak widzicie mamy pierwszą chyba wioskę, bądź ala bazę, tak. Yy, tych kanibali, tak? Także jak widzicie, o, mamy czaszkę, mamy sznurek, jakieś e, tkaniny. Sobie wszystko pozbieramy. No jak widzicie, Kevin nie potrafi chyba skakać przez e, rzeczki, dlatego musi sobie iść naokoło. Myślę, że to też dopracują w kolejnych aktualizacjach. No jak widzicie, tutaj pod tym G P S-em mamy również zaznaczony nasz helikopter, Piptopter, gdzie się rozbiliśmy. No i mamy wejście do cave'a, tak? No ale w tym odcinku nie chciałbym na razie jeszcze wchodzić do cave'ów. E, po prostu chciałbym sobie rozejrzeć się i mniej więcej zobaczyć, gdzie moglibyśmy mm, się osiedlić, tak? Mm, czy to było to miejsce? Nie, to nie było to miejsce. Generalnie było takie miejsce gdzie, e, gdzieś e, przy wodospadzie, gdzie właśnie był ten paralizator, tylko to było blisko właśnie tego, tego helikoptera chyba. Byłoby prościej, jakbym Kevinowi zlecił, ale nie ma takich niestety funkcji, yy, żeby znajdować przedmioty, może jedynie przynosić. No ale dobra. Jeszcze tutaj zerkniemy. A, to jest... Aha, okej, tutaj się rozbiliśmy. Dobra, mamy ko- kolejnego kicaja. Dobra, zjemy sobie mecy. Mam mało życia po tym rozbiciu się. Okej, dobra. To sobie te totemy zbijemy. To nam się przyda. Jeszcze kanibala nie spotkaliśmy żadnego. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle.
No i tak sobie myślę, czy by nie wybudować właśnie tutaj sobie właśnie jakiegoś e, domku, jakiejś konstrukcji zacząć, a tutaj na przykład przez tą rzeczkę puścić sobie jakiś mostek. Nie wiem, czy w ogóle jest dostępne coś takiego. E, właśnie, mm, nie wiem, czy już są dostępne mostki jakieś. E, no ale dobra, na potrzeby, na potrzeby jakby pierwszej nocy, to może pos-, postawimy sobie coś takiego. Taką po prostu prowizorkę. Mm, natomiast już w kolejnym odcinku postaramy się tutaj, e, coś, e, wybudować. No jak widzicie, e, gdzie jest Kevin? No i patrzcie teraz. Możemy mu, e, wydać polecenie, żeby... E, czekajcie. Wybuduj, ukończ konstrukcję. No i wtedy klikacie. No i zobaczcie, co on będzie robił. To jest, to jest bardzo, bardzo jakby fajny, fajny motyw, który tutaj dodali. No i zobaczcie, on wyciąga siekierkę? Tak, siekierkę. Przez chwilę myślałem, że to pistolet. <laughs> Dobrze, no i widzicie, tu się rąbie drewno. Oczywiście ja mu pomogę. Pokażę wam przy okazji, jak fajnie teraz w, w dwójce jest e, motyw cięcia drewna ukazany. Widzicie, jak to fajnie, fajnie wszystko opada. Nie tak jak w jedynce, że to było wszystko e, jakby jednolite. Tutaj jest jednak ta fizyka zachowana, tak? Nie no, myślę, że to będzie spoko miejscówka. No i co? Drzewo obalone. Bierzemy kłody. Tak samo się kulają jak w jedynce. Przynajmniej na samym początku w jedynce. No i co? Mamy kamyszki, mamy patyki. I skończone, tak? Super, super. Kevin się spisać, tylko żeby ta kłoda nam nie spadła. Może ona się przydać nam. Że ją położymy o tutaj. Dobra. No i co? Zapiszemy gierę. Nowy zapis. I co? No i teraz... Yy, właśnie, co ciekawe. Teraz yy, w książce nie mamy, yy, nie mamy możliwości yy, zbudowania płotu jakby ze schematu. Natomiast yy, muszę chcę wam pokazać, o co mi chodzi. O, właśnie. Weźmiemy sobie tutaj. Yy, zaczniemy sobie zrobić yy, Taki mur. Tylko czekajcie. Chciałbym, żeby tu był widok w miarę na tą, na tą, na to ujście rzeki, o, można tak powiedzieć, albo ujście źródełka. Czyli o, coś takiego i tu nawet może będziemy mogli sobie zrobić jakąś tyrolkę. No jest to dosyć, dosyć problematyczne, bo jesteśmy na skale. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej, no w miarę w porządku. No i patrzcie, możemy zrobić teraz coś takiego. Czy możemy sobie, o, naostrzyć jakby te, te słupki, można tak to nazwać. No tego akurat nie możemy. No ale o, coś, coś takiego można sobie e, teraz zrobić w dwójce. I co, tutaj kładziemy kolejny. E, no ciekawe, jak to, jak to położę. A, w porządku będzie, no dobra. No i co? Tutaj zaczniemy sobie robić może taki, taki zarys. Mm. No i tutaj zrobimy sobie tą miejscówkę. Bo chciałbym zobaczyć jeszcze jedną rzecz. Hmm, czy to był jakiś cave? Nie, tutaj nie było cave'a żadnego. Czekajcie. Tu też jest fajne jeziorko. Czy możemy się z niego napić? A, możemy, okej. W porządku, czyli w zasadzie dostęp do wody będziemy mieli praktycznie cały czas. Um. Kurczę, ten pierwszy odcinek właśnie chciałem taki krótszy, żeby po prostu tylko się zapoznać z gierką. Natomiast następne będą troszeczkę dłuższe. O, jak widzicie, tamten punkcik, który też tak miga, na zielono, tak pulsuje, to może być bunkier, yy, albo ewentualnie może być to pewnego rodzaju znajdźka. Okej, czyli w zasadzie będziemy mogli w następnym odcinku pójść sobie właśnie do tej jaskini. No i będziemy starali się zacząć budować dalej ten domek. Kevin oczywiście będzie nam pomagał. Gdzie to było? Tutaj było.
Dobra, z konstrukcji ważnych i ważniejszych. Poczekajcie. Mm. Możemy sobie zrobić taką y, chatę z bali. Mm, tylko czekajcie, tu jest wejście. Mnie zastanawia jedna rzecz. Czemu tej chaty nie można tu postawić? <laughs> Można ją <laughs> w powietrzu. No dobra, czekajcie. Mm. A jakby ją tutaj dać? Może ona potrzebuje jakichś fundamentów, dlatego jej nie można tak postawić. No i czemu to się tak dzieje? O, tutaj można. A, czyli musi być w miarę chyba równa, równa powierzchnia, z tego co widzę. Okej, czyli w sumie mm, jak postawimy sobie ten domek tutaj, to nie wiem, czy to nie będzie ciężko wejść. Kurczę. A może tak? Dobrze, e, rozkminimy to e, sobie w następnym odcinku. Mm. Jak na razie uznajmy, że to będzie miejscowa, która e, będzie naszym domem na, na tą serię, tak? Tylko musimy ją troszeczkę ulepszyć. <laughs> Dobra, to dziękuję wam za, za jakby uwagę, obecność tutaj. I co? No i widzimy się niebawem, za, za parę dni, powiedzmy. No i co? Trzymajcie się i cześć.